Najważniejsze w tej chwili jest powiedzenie sobie jednego, że sprawy zaszły tak daleko, że w moim przekonaniu, żeby wyjść z tego pata, w którym tkwimy jako państwo w ogóle dzisiaj w sprawie sądownictwa, w sprawie wymiaru sprawiedliwości, to najlepiej by było zrobić, jak ja to mówię, twardy reset konstytucyjny.
Co ten facet rok sądów ponad ustawą? Czy on biologię kończył?
To znaczy rzeczy się mają już na tyle źle. A dlaczego mają się źle? No po pierwsze, jeśli chodzi o, o właśnie kwestię konstytucyjnej trójpodziału władzy. Nie mamy w Polsce klasycznego trójpodziału władzy. W, przed dwa tysiące piętnastym funkcjonował, jak ja to nazywam, sejmorząd, no bo zawsze większość sejmowa powołuje rząd. Kontrola jest dosyć iluzoryczna jednak parlamentu nad rządem w takiej sytuacji. A z drugiej strony mieliśmy zamkniętą nadzwyczajną kastę sędziowską, która się samoregulowała i źle się samoregulowała.
Panie pośle, ale reset konstytucyjny to znaczy zupełnie nowa konstytucja, czy po prostu zmiany w zakresie sądownictwa?
I sądownictwo? Najlepiej, najlepiej, najlepiej.
No ale to, panie pośle, od razu panu mówię, że to w, przynajmniej w tej kadencji nierealne.
Najlepiej. Ja mówię o tym, czego potrzebuje państwo. Ja mówię o tym, czego potrzebuje państwo. Nie czego chcą politycy tacy czy inni w danym momencie, tylko czego potrzebuje państwo, bo sytuacja naprawdę jest grzęzawiskiem. I teraz co do tej sytuacji, która narasta od, od kilku lat. Sądownictwo potrzebuje w pierwszej, potrzebowało w pierwszej fazie i w pierwszym rzędzie zmian proceduralnych, zmian systemowych. Nie zmian, które poszedł PiS, czyli kadrówka, czyli robienie dokładnie tego samego, co w, w różnych instytucjach, co robiły wszystkie poprzednie rządy, tylko właśnie zmian instytucjonalnych, skrócenie procesów, dziewięćdziesiąt procent to są proste sprawy.
Okej. Drodzy państwo,
Poszliście zupełnie inną drogę, drogą i do tego jeszcze falandyzując w wielu momentach, jeśli chodzi o, o uchwalanie tego prawa. I dzisiaj tkwimy w takim właśnie momencie, kiedy reformy sądownictwa realnej nie ma, kiedy mamy do czynienia z ogromnym bałaganem i kiedy tak naprawdę niestety zrobiliście prezent tej właśnie, tym właśnie całemu środowisku sędziowskiemu, które powinno być i zlustrowane, i oczyszczone, i po prostu zdyscyplinowane w zakresie pracy i niesprawiedliwości, i żeście tą ideę po prostu niestety skompromitowali.
drodzy państwo, to ja mam ostatni sondaż. Drodzy państwo, to
Konfederacja Wolność i Niepodległość.